Uroczysta inauguracja odbyła się 2 października w auli głównej Uniwersytetu Radomskiego. Wzięli w niej udział przedstawiciele władz miasta i regionu, duchowieństwa, a także licznie zgromadzona społeczność akademicka. Najważniejszym punktem wydarzenia było nadanie tytułu doktora honoris causa. To najwyższe wyróżnienie akademickie przyznawane osobom szczególnie zasłużonym dla nauki, kultury czy życia publicznego. Otrzymał je profesor Marian Gorynia, ekonomista o międzynarodowej renomie, były rektor Uniwersytetu Ekonomicznego w Poznaniu. Uroczystość była również wyjątkowym momentem dla tych, którzy dopiero rozpoczynają swoją akademicką przygodę. Podczas tradycyjnej immatrykulacji nowo przyjęci studenci złożyli ślubowanie i stali się pełnoprawnymi członkami społeczności uniwersyteckiej. W tym roku akademickim na Uniwersytecie Radomskim naukę rozpoczyna ponad 2300 nowych studentów. Najwięcej osób zdecydowało się na kierunki medyczne, ale nie zabrakło chętnych także na psychologię, filologię, zarządzanie czy kierunki inżynierskie.
To dobrze wróży, bo w niektórych uczelniach nastąpił spadek liczby przyjmowanych studentów. U nas jest to wzrost w stosunku do ubiegłego roku, mniej więcej w granicach około 10%. W warunkach niżu demograficznego jest to dużo. No, przyjęliśmy sporo studentów z zagranicy, tych, którzy skończyli w poprzednim roku kursy języka polskiego.
Rektor podkreślał, że Uniwersytet Radomski rozwija ofertę dydaktyczną. W tym roku pojawiły się nowe kierunki, takie jak informatyka i analityka w biznesie. To odpowiedź na zapotrzebowanie rynku pracy i zainteresowanie młodych ludzi nowoczesnymi technologiami.
Ten rok akademicki jawi się takim rokiem bardzo dobrym. Rozpoczęliśmy inwestycje, pewne zostaną już zakończone. To są inwestycje, które będą służyć i studentom, i kształceniu, jak również usługom badawczym dla przedsiębiorstw, jak i badaniom naukowym.
Uroczystość uświetnił chór akademicki, który nadał wydarzeniu szczególnie podniosły charakter. Inauguracja roku akademickiego stała się nie tylko świętem nauki, ale też symbolicznym początkiem drogi dla tysięcy nowych studentów.